Walenty Krasicki, WaluśKraksaKryzys we własnej osobie.
Dzień dobry, dobry wieczór. Bardzo dziękuję za zaproszenie, ponieważ moja muzyczna przygoda trwa, wydaje mi się, że mniej więcej około pięciu lat i to jest mój pierwszy raz, kiedy goszczę w, w, w budynku przy Myśliwieckiej trzysta pięćdziesiąt siedem i jest to poniekąd yy, spełnienie marzeń, bo pamiętam, jak pierwszy raz yy, wiesz, przyjeżdżałem do Warszawy, kompletowałem tu zespół i z dworca centralnego aż na Siekierki po prostu pieszo yy, z gitarą i efektami przez pół dnia chodziłem yy, i, i, i wiesz, i mijałem tutaj właśnie Myśliwiecką trzysta pięćdziesiąt siedem.
Mm. Mm. Mm.
Także yy, witam ciebie i wszystkich słuchaczy.
Również i to jest naprawdę, moje serce się raduje, że tutaj jesteś. Zaczęliśmy od tego konkretnego utworu, ponieważ z tego, co kojarzę, łączy się z nim całkiem ciekawa historia, a raczej jak on został napisany, w jakich okolicznościach. Chyba byłeś pasterzem, dobrze pamiętam?
Tak, i mniej więcej był to właśnie moment, w którym od poniedziałku do czwartku wypasałem owieczki i, i kozy w Ojcowskim Parku Narodowym. To miało związek z europejskimi programami odnowy, wiesz, gatunków pewnych, pewnych roślinek.
Mhm.
A od czwartku do niedzieli właśnie próbowałem się różnymi sposobami przedostawać do Warszawy i grać próby i, i właśnie zaczynać swoją przygodę z, z muzyką i z szerszą publicznością.
Mhm.
No i ciekawy był to czas dla mnie, bo z jednej strony zaczynają się dziać jakieś fajne rzeczy w życiu, a z drugiej no, potężny cień, wiesz, przeszłości i, i, i takiej walki o siebie.
Mhm. No tak, bo ta druga płyta, z której pochodzi ten utwór, który przed chwilą nam wybrzmiał, Atak, jest naprawdę bardzo mocną płytą i myślę, że troszeczkę kataloguje taki mroczny okres w twoim życiu.
Zdecydowanie. Czy ona jest y, mocną pozycją? Y, myślę, że w porównaniu do, do większości pozycji, które się pojawiają teraz, możliwe, że tak. Natomiast dla mnie jest to po prostu proza życia, prawdziwego życia wielu z nas, yy, którzy, wiesz, borykają się yy, z problemami, czy to natury yy, psychicznej, czy po prostu egzystencjalnej i, i tak jakby walką yy, z rzeczywistością, która jest yy, niełatwa, ale w, w gruncie rzeczy ciekawa i, i piękna.
Mm. Mhm. Mhm. W tej prozie życia Pada w którymś utworze taki cytat: zamieniłem skałę na Kraków i Warszawę, ale to nie jest do końca prawda. To jeszcze myślę, że trzeba troszeczkę kontekstu dodać, ponieważ ty się wywodzisz ze Skały. To jest miasteczko, które według danych GUS-u na dwa tysiące siedemnasty rok miało trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt mieszkańców, więc stosunkowo mała miejscowość. Do tego jeszcze absolutnie przepiękna, to, to co jest dookoła tego miasta, bo w końcu mamy tam Ojcowski Park Narodowy. Co dało ci to miejsce? I jak ukształtowało ciebie jako człowieka i jako artystę?
No myślę, że, że jestem człowiekiem związany z naturą, że właściwie każdy człowiek jest związany z naturą, a, a wiesz, czasy, w których żyjemy i postęp technologiczny nas próbuje odciągnąć od tej natury.
Mm.
Także stawiam właśnie na, na naturę. Wydaje mi się, że jestem człowiekiem i każdy z nas właśnie człowiekiem jest i mam nadzieję, że to, co robię, jest właśnie afirmacją życia i tego, że, że właśnie jesteśmy ludźmi, a nie algorytmem.
Mm.
Skała działała na mnie dwojako, tak samo w gruncie rzeczy jak Warszawa, bo i w Warszawie, i w Skale czułem się nie najlepiej i zmieniło się u mnie tylko i aż podejście, bo w, w gruncie rzeczy i w Skale, i w Warszawie czułem się dobrze, tylko w odpowiednich proporcjach.
Mhm. Mhm.
I teraz y, oczywiście cytat, który wspomniałeś, y, jest wycinkiem, y, kartką z pamiętnika, taką pocztówką y, z tamtego czasu.
Mhm.
Y, I, I naturalnie to jest u mnie, jak u każdego, płynne, że w jednym momencie mieszkasz tu, w drugim tam.
Mhm.
Dlatego dzisiaj, y, dzisiaj jestem w momencie, w którym naprawdę lubię swoją, e, swoją rodzinną miejscowość i lubię też stolicę, w której, w której mam bliskie mi osoby również i w której e, no, koncentruje się ten, to środowisko muzyczne.
Mhm. Wspomniałeś, że jest to kartka z pamiętnika i tak jak rozmawialiśmy przed anteną, mi się wydaje, że każda z trzech płyt, które wydałeś dotychczas, jest w jakimś tam stopniu kartką z pamiętnika i powiedzmy takim skatalogowaniem konkretnego momentu w twoim życiu, ale tutaj chciałem się zapytać, jak to wygląda na koncertach? Czy na przykład, jeśli grasz utwory z pierwszej czy z drugiej płyty, kiedy wychodzisz na scenę i zaczynacie odgrywać te kawałki, czy wracasz myślami do tamtych momentów, kontaktujesz się z nimi emocjonalnie, czy to jest raczej już takie po prostu wykonywanie tylko i wyłącznie tych utworów?
To jest moja historia i moja tożsamość.
Mhm.
I kiedy przyjdzie y, moment w moim życiu kolejnego y, artystycznego zrywu,
Mhm.
to na pewno y, będą, y, będzie on okraszony słowami, że nie chcę zapomnieć, kim byłem i kim jestem.
Mhm.
Y, bo niewątpliwie jestem innym człowiekiem niż kilka, czy nawet kilkanaście lat temu i, i nie chcę zapomnieć o drodze, w które, którą mm, przeszedłem.
Mhm. Mhm.
Więc y, cały czas piosenki z moich poprzednich albumów y, odgrywają rolę tak samo istotną jak wtedy, kiedy powstawały, czyli taką autoterapeutyczną.
Mhm. Mhm.
I tak jak już wspomniałem, no to jest część mojej tożsamości i system wartości, który, e, który dzisiaj obowiązuje, wiesz, funkcjonuje w mojej głowie, no, no to jest wypadkowa tego, co się działo u mnie w życiu kiedyś i, i jak postępowałem w trakcie, w trakcie tych życiowych różnych zakrętów.
Mhm. Mhm. Mhm.
No jeszcze w wydaniu koncertowym, no to nie sposób nie wspomnieć o tym, jaką siłę ma sztuka i koncerty na żywo, kiedy wszyscy porówno jesteśmy traktowani określonymi częstotliwościami, rytmem i przekazem.
Tak. Mhm.
Wierzę głęboko w to, że, że kultura w pewnym sensie ma wymiar yy, religijny, metafizyczny i, i, i że scena jest w gruncie rzeczy ołtarzem, a my jesteśmy wszyscy ludźmi, którzy wierzą.
Mhm. To bardzo ciekawe. Ale z drugiej strony to stawia cię w roli jednak takiego transcendentalnego bytu, można by powiedzieć Boga nawet? Czy za mocno powiedziane?
Myślę, że każdy, każdy dla siebie powinien być Bogiem i, po, i, i wiesz, i postępować tak, żeby, żeby nie szkodzić temu, temu światu.
Powinien się lubić, to na pewno. Mhm.
Ja się nie czuję, szczerze powiedziawszy, nie czuję się istotny na tych koncertach, na, na swoich koncertach, dlatego zazwyczaj proszę, żeby nie oświetlało mnie światło.
Mhm. Mhm. Ale to też dodaje takiej bardzo dużej tajemniczości podczas twoich koncertów.
Od...
Ja osobiście miałem przyjemność być w Pradze Centrum jakiś czas temu na twoim koncercie i to była naprawdę fantastyczna sztuka.
Mhm.
No i też myślę, że warto zapowiedzieć, że bodaj siódmego gracie w Krakowie.
Tak, siódmego kwietnia.
Mhm.
Natomiast y, chciałbym tylko dokończyć, że podczas koncertów absolutnie nie czuję się jakimś guru, czy, czy wiesz, y, jakimś mm, szamanem, tylko bardziej przekaźnikiem pewnych y, informacji i emocji.
Mhm. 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 Mhm.
I po koncertach tych co bardziej emocjonalnych i żywiołowych, ja się czuję jak y, pewnego rodzaju kamera.
Mhm.
I po koncercie ciężko jest ze mną nawiązać jakiś kontakt, bo y, skupienie, wysiłek fizyczny i intelektualny i tak jakby przetwarzanie emocji, które się rodzą podczas koncertu, sprawia, że jestem, jestem po prostu jakimś bytem i ciężko, na pewno nie traktuję tego jako karmienie ego, ani, ani wiesz, jakiś taki sposób na zarabianie pieniędzy w życiu, tylko jako manifestację y, życia, istnienia, myślenia, tajemnicy wszechrzeczy i, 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 takich, i takich sytuacji.
Mhm. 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 Pasję? Mhm. Mhm.
O tym na pewno dużo, dużo składniej, dużo piękniej mógłby opowiedzieć na przykład Krzysztof Zanussi lub nieżyjący już Kieślowski.
Mhm.
Ja staram się po prostu, podążając śladami myślicieli i mistrzów w swoich dziedzinach, rozwijać się, trenować swój mózg i, i manifestować to, to istnienie i, i, i rację w pielęgnowaniu zdrowego rozsądku, bo tylko to jest w stanie yy, tylko to jest w stanie nas jako cywilizację uchronić przed jakimś yy, przed, przed przerwą w jakimś rozwoju, tak jak każda z cywilizacji póki co się kończyła.
Mhm. Mhm. Bardzo ładnie powiedziane. Troszkę patetycznie, ale e, pięknie.
Wyluzuj. W sensie ja dzień w dzień e, chodzę z tymi myślami i one nie są dla mnie absolutnie wyniosłe.
Mhm.
Wręcz yy, z mojej perspektywy yy, podłym przekazem jest ten dominujący główny, wiesz, yy, główny prąd informacji i myślenia yy, cywilizacji w gruncie rzeczy.
Mhm.
A tak naprawdę yy, kim my jesteśmy, co my tutaj robimy, i, i jaki jest sens w działaniach, które, które dzieją się teraz na świecie.
Mhm.
Myślę, że, że jeśli potraktowalibyśmy na poważnie e, właśnie jakieś kwestie egzystencjalne i, i, i w gruncie rzeczy, wiesz, bezradność wobec poznania jakiejś tajemnicy wszechświata i wiary, no to świat byłby dużo fajniejszym miejscem.
Mhm. Mhm.
Myślę, że zbliżonym takim yy, do Islandii.
Tutaj postawmy kropkę, bo w końcu spotkaliśmy się tutaj, żeby posłuchać twojej połówki perfekcyjnej płyty. Jaka to płyta?
Yy, płyta Sound and Color formacji Alabama Shakes.